Siemano, buongiorno, witam w kolejnym odcinku. Mamy godzinę 13, 17 maja i przechodzimy do tematów. Jesteśmy w zakładce społeczności na moim kanale na YouTube, gdzie staram się wrzucać posty. I przejdźmy do ostatnich postów, do których by tu przejść od początku. Tu za chwilę Wam pokażę na Etherscanie kontrakt mostu między Ethereum a Pulsechainem. Już jest tam 35 milionów dolarów w kolejce. Ale jesteśmy tutaj, gdzie podawałem liczbę walidatorów 13 godzin temu. Było to 8820 walidatorów razem, tych już działających i tych w kolejce, co dawało nam zamrożone 282 miliardy pulsów, ponieważ każdy z tych walidatorów, aby móc zostać walidatorem, musi zastejkować, zamrozić w kontrakcie 32 miliony pulsów. Na chwilę obecną jesteśmy na stronie Beacon Explorer Pulsechaina i już widzimy, że tych walidatorów jest więcej. Mamy 7900 już aktywnych walidatorów, gdzie tutaj było 7200 i oczekujących 1600 walidatorów. Nie chcę już tego liczyć, ale możecie sobie sami w kalkulatorze policzyć, ile to jest to plus to i pomnożone razy 32 miliony pulsów i wyjdzie nam na pewno powyżej 300 miliardów pulsów zablokowanych przez samych walidatorów. Ok, idziemy dalej. To jest bardzo pozytywna wiadomość, bo czym więcej walidatorów, tym szybciej i sprawniej powinna działać sieć i tym bardziej jest zdecentralizowana. Dobra, lecimy dalej. Kolejny post to nowe farmy na PulseXie. Ale tak jak tu napisałem, raczej dla tych, którym udało się przerzucić środki z Ethereum. Gdzie te farmy Wam pokazać? Na tej przeglądarce może Wam pokażę farmy. Tutaj są te farmy, czyli zakładka Farms. Do tej pory była tylko ta jedna farma. Pulse do PLS-a. I tutaj sobie zarabiamy INC, Harvest, czyli odbieramy ten INC. Ten INC wymieniamy później sobie na Pulsa, na PulseXa lub nie wymieniamy. To już od Was zależy, na co sobie wymienicie. Ale teraz pojawiły się nowe farmy. Jest farma stablecoinów do PLS-a. I tylko widzę, że tylko stablecoinów do PLS-a. Nie, jest jeszcze hex, ale ten od strony Ethereum, czyli ten, którym udało nam się przesłać przez most do PLS-a i Ethereum zwrapowane, czyli to przesłane też przez most, to przesłane z Ethereum, ETH przesłane z sieci Ethereum na sieć Pulsechain, czyli zwrapowane do PLS-a. I zobaczcie, jakie tu są zwroty. Zwroty są ogromne, tylko problem polega na tym, że żeby stworzyć taką parę, Czyli tutaj wciskamy. Identycznie to działa jak w przypadku farmy PLS, PLSX. Tu wciskamy get, czyli żeby otrzymać ten liquid pool tej pary, ale potrzebujemy DAI. I tu sobie wpiszecie, jeśli posiadacie DAI, jeśli udało Wam się przesłać jakiegoś stablecoina i możecie stworzyć taką parę, to tu sobie podajecie, ile tego DAI macie i automatycznie wypełni Wam stosunek ceny, czyli ratio tych dwóch tokenów do siebie i pobieracie taką parę, czyli akceptujecie, że chcecie stworzyć taki liquid pool i jeśli już w portfelu potwierdziliście i dostaliście ten liquid pool tej pary, to podobnie jak poprzednim razem wracacie na farmę, do tej pary wchodzicie i tutaj enable, a to mogę sobie włączyć, może kiedyś mi się przyda. Use default, 286 PLS-ów zapłacę za samo potwierdzenie chęci użycia tej farmy. Poczekajmy na potwierdzenie. I tutaj mam stake LP, czyli jak już stworzyłem to LP, to tu mogę zastejkować. No identycznie to działa, przepraszam, identycznie to działa jak w przypadku PLSX i PLS. Też musicie tutaj o get DAI, potrzebujecie tych dwóch tokenów. Tylko właśnie jest ten problem, że DAI trzeba przesłać sobie przez Ethereum albo uzyskać DAI przez handel, ale moim zdaniem to nie ma sensu. Na razie handlować naszych tokenów. Załóżmy, jest DAI, tutaj nawet nie ma DAI, ale spróbujmy do USDC. No to widzicie. No to naprawdę ciężko jest uzyskać jakiekolwiek stablecoiny na razie z tych naszych 8000 pulsów to jest pół dolara. No to wiecie, no to na razie nie ma sensu wymieniać moim zdaniem. Najlepszym sposobem jest przesłać sobie przez most sieci Ethereum na Pulsechaina stablecoiny, ale to znowu trwa, to naprawdę trwa, bo ja jeszcze od wczoraj nie zostały do mnie przesłane moje heksy, co wam pokażę za chwilę. Myślę, że temat trochę wyjaśniłem, jak tworzyć na tej farmie te pary, bo to jest identycznie, tworzymy jak w przypadku PLS, WPLS, tylko po prostu potrzebujemy innych tokenów. DAI i PLS-a, tu na przykład potrzebujemy USDC i PLS-a, wciskamy tutaj Get Liquid Pool, wpisujemy, ile tam posiadamy tego USDC, ile nam się udało przesłać przez bramę i to samo nam wypełnia. I tu potwierdzamy, mamy to Liquid Pool, wracamy na farmę, Stake LP i to Liquid Pool sobie tutaj wsadzamy, potwierdzamy. OK. Jest również możliwość sobie na przykład dodać Liquid Pool, który nie jest tutaj dostępny jakby na farmie. Wchodzimy na Trade, Liquid, Liquidity, Add Liquidity i załóżmy, że chcecie stworzyć sobie, posiadacie heksy. Te heksy, które dostaliście skopiowane. Chcecie na przykład 1000 heksów I automatycznie wypełni Wam, ile potrzebujecie PLSX-ów, żeby taki liquid stworzyć. Potwierdzacie, w portfelu potwierdzacie i OK. Tego nie dodajemy na farmie, nie ma tej pary na farmie, to jest po prostu liquid pool. I ten liquid pool będzie widoczny tutaj. Liquid pool i tu będzie widoczny ten liquid pool. Może mam gdzieś liquid pool, to bym wam pokazał. To jest przeglądarka Opera. Zobaczcie, tu mam taki liquid pool. Liquid pool, załóżmy, to jest jeden z moich liquid pool. Stworzyłem liquid pool 200 tysięcy PLS do 2000 heksów. Ok, prosty temat. Mogę dodać do tego liquid pool, mogę ten liquid pool wyciągnąć, czyli zostaną mi zwrócone te tokeny. Prosta sprawa. I to jest właśnie w tej zakładce Liquidity. Tu jest zakładka Farms, gdzie nasze liquid poole możemy stakeować, a to są te liquid poole, których stakeować nie możemy, ale po prostu dostajemy za to jakiś tam minimalny procencik od każdej transakcji na tych parach hex PLSX i te procenty, te widzicie 0,01% mam udziału w poolu i od każdej transakcji między hexem a PLSX-em dostaję tam jakiś minimalny po przecinku, po zerze jakiś procencik w hexie i w PLSX-ie po prostu. Dobra, przechodzimy dalej, bo kolejny post, o którym Wam mówiłem, jest to kranik. 2,5 tysiąca PLS możemy otrzymać. Wystarczy wejść w ten link. Ja już tutaj sobie przeszedłem w ten link. I tutaj podajemy po prostu adres swojego portfela. Potwierdzamy, że nie jesteśmy robotem, czyli trzeba wypełnić to, wybrać motocykle. Raz, dwa, trzy, cztery. Zweryfikuj. I wciskamy claim. Od razu mówię, próbowałem parę razy i nie udało mi się. Dostawałem informację, że nie udało się to tam przesłać na czerwono, ale tu mamy informację, że 2390 osób dostało te 2,5 tysiąca PLS. Możecie próbować. A taka ciekawostka dodam, że sponsorem tego kranika jest Tetra. Tetra, na którą czekamy, którą mamy dostać w dropie. Jeśli chodzi o Tetrę, to nic się nie zmieniło. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, Tetra w dalszym ciągu nie udostępniła swojego prawdziwego kontraktu. Jakąś tam fałszywą Tetrę na pewno na Pulsechain nie znajdziecie, ale jej nie kupujcie, dopóki Tetra na Twitterze nie poinformuje nas, że już jest ten ich prawdziwy kontrakt. I oczywiście dopóki nie dostaniemy naszego dropu na portfele. Tu już Tetrę zamknę, bo Tetra to był tylko taki temat poboczny. I to by było na tyle w tematach. Jeszcze parę osób mnie pyta, wysyła mi jakieś informacje na maila o to, że potrzebują pulsów, czy nie chce się wymienić. Jak ktoś do mnie wyśle, to jeszcze tam ostatecznie się wymieniam, ale możecie skorzystać z kranika, może wam przejdzie, wtedy otrzymacie 2,5 tysiąca pulsów. Albo pod ostatnim moim filmem Pod ostatnim moim filmem w komentarzu zareklamował się kolejny użytkownik, kolejny, tylko gdzie ja to znajdę. Jest tutaj ostatni komentarz pod ostatnim filmem, jest Pulse PLS Changer i on po tym samym kursie wymienia Wam na PLS-y. Wysyłacie mu tyle w Matiku, w BNB, w USDT na ten adres i on Wam odsyła po tym samym kursie PLS-a, co ja Wam wysyłałem. Ale próbujcie, może Wam kranik zadziała. A jak nie, możecie do niego pisać i tak dalej. Dobra, lecimy dalej. Pulsechain Explorer, już kolejne 4 dodatkowe walidatory się pojawiły, odkąd mówię. I to stale rośnie. Dobra, przechodzimy do mostu. Nasz nieszczęsny most. Transakcja, którą zrobiłem wczoraj o 6:53, nadal nie dostałem tych heksów. Więc spokojnie, jeśli wy też czekacie, to czekajcie cierpliwie. Dalej musimy czekać. Minęło już ponad 24 godziny, nadal nie dostałem tych moich 4000 heksów przesłanych z sieci Ethereum na Pulsechain. Tutaj mamy kontrakt. Zostawię Wam link do tego kontraktu. To jest kontrakt tej bramy, gdzie możemy podglądnąć, ile jest już środków w oczekiwaniu w tym zapchanym moście. Jak widzicie, jest 35 milionów, ponad 35 milionów dolarów czeka na to, żeby wejść na sieć Pulsechain. Zobaczcie, te transakcje są co chwilę, co kilka sekund pojawiają się nowe transakcje, więc most i walidatorzy na moście mają całą masę roboty. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać, aż w końcu most przepuści nasze transakcje. Dobra, fajną stroną, gdzie możecie podglądnąć, jak wygląda etap przepuszczania tych środków, jest właśnie strona Pulse Burn. To już sobie zamknę. Jest strona plsburn.com. Tutaj na tej stronie możecie zauważyć, jest bridge. Pierwsze, co zobaczycie na stronie, to jest bridge. Niżej macie, ile zostało spalonych tokenów. PLSX spalone 13 bilionów, pulsów spalone 771 milionów. Gas price aktualny na sieci Pulsechain. Liczba walidatorów, jak widzimy, cały czas rośnie na wykresie. A tutaj w tej pierwszej tabelce mamy bridge, czyli most. Po lewej stronie, w lewej części tabeli pod bridge mamy ilość tokenów, jaka czeka na przesłanie do Pulsechaina. Czeka na moście na to, żeby dostać się na Pulsechaina. Po prawej stronie, gdzie jest claimed, czyli potwierdzone i odebrane, mamy środki, które już dostały się na Pulsechaina.
Jak widzicie, naprawdę bardzo mało środków dostało się na razie do Pulsechaina. Jest to zaledwie 11% wszystkich transakcji na moście. Idzie to jak krew z nosa, dosłownie jak krew z nosa. Zauważcie, prawie 400 milionów heksów czeka na to, żeby dostać się na Pulsechaina, a zaledwie przeszło od początku mostu 36 milionów heksów. Czeka 9,5 miliona tokenów DAI, stablecoinów. DAI, USDC i USDT. Czeka 9,5 miliona tokenów DAI, a przeszło zaledwie 1 130 tysięcy. Czeka USDC 6,6 miliona. Przeszło niecałe milion dopiero. Czeka Ethereum 3,5 tysiąca Ethereum, przeszło 361 Ethereum na razie. USDT, czyli stablecoin, czeka 1,7 miliona, przeszło 217 tysięcy. Idzie to jak krew z nosa, dosłownie. I jeszcze powiem Wam taką ciekawostkę, tutaj jest takie coś jak Accurate Ints. To jest też przydatne narzędzie, bo tutaj możemy sobie wkleić adres naszego portfela i wtedy mamy informację, ile zarobiło nam INC, nasze zastejkowane w farmie PLS i PLSX. Tutaj sobie wklejamy adres naszego portfela i mamy podgląd, ile zarobił nasz INC. I tak sobie możemy powklejać wszystkie adresy, jeśli stejkujemy, jeśli farmimy PLS i PLSX parę na wielu adresach, to sobie wklejamy wszystkie adresy i mamy wtedy podgląd na wszystkie adresy w jednym miejscu. Nie musimy wtedy wchodzić na każdej przeglądarce, jeśli macie na różnych przeglądarkach portfele, tylko sobie tutaj wchodzicie i wtedy widzicie, aha, tutaj na tym portfelu mam już tyle INC do odebrania, a to może poczekam i tak dalej, i tak dalej. Bardzo przydatne narzędzie, ja sobie wkleiłem, mam podgląd, bardzo miło to wygląda. Ok, wróćmy jeszcze do bridge'a, Pulsechain Bridge. Pytaliście mnie, znaczy nie pytaliście, ja sam siebie, można powiedzieć, pytałem i szukałem na to informacji. W przypadku, kiedy przesyłamy Pulsechaina na Ethereum, czyli odwrotnie, nie środki z Ethereum na Pulsechaina, tylko z Pulsechaina na Ethereum. Na przykład chcemy wysłać tokeny Pulsa na Ethereum. Co wtedy? Oczywiście też czekamy na bramie i to długo czekamy, jak widzicie, ja 24 godziny czekam, nie doszły środki. W odwrotną stronę tak samo trzeba czekać. I wtedy na sieci Ethereum trzeba do portfela dodać zwrapowane tokeny Pulse, bo wysyłając Pulsa z sieci Pulsechain na Ethereum, otrzymamy na sieci Ethereum zwrapowany token Pulse i podobnie PulseX i podobnie token Hex, jak się nie mylę. Gdzie jest ten? Tutaj jest ten post. Zostawię Wam oczywiście kontrakty tych tokenów. Tu jest zwrapowany Hex, czyli ten Hex z sieci Pulsechain przesłany na Ethereum. To jest ten właśnie kontrakt. Jak nie wierzycie, to możecie sobie ten kontrakt skopiować, przejść do Dex Screener na przykład i tu sobie wkleić adres kontraktu.
Wracamy po krótkiej chwili, czyli tak jak pokazywałem, wkleiłem tutaj adres tego hexa zwrapowanego. Jeszcze raz wklejamy. I to jest ten zwrapowany hex. I on aktualnie na sieci Ethereum kosztuje 1 cent, 1,2 centa. Podobnie pozostałe tokeny możemy sobie sprawdzić. To jest zwrapowany puls, czyli to jest ten puls przesłany z sieci Pulsechain na Ethereum. I też sobie go wkleimy tutaj, ten kontrakt, żeby Wam pokazać, jak wygląda aktualnie kurs. Tak wygląda aktualnie kurs Pulsa na sieci Ethereum. Jest to 3 zera i trójka. 3 zera, 3 zera i trójka, czyli tego Pulsa możemy sobie kupić na Uniswapie. Możemy go sobie kupić na Uniswapie, później przesłać mostem na Pulse Chaina. Zapłacimy wtedy tylko gaz. I oczywiście ta cena się różni od tego Pulsa na Pulse Chainie. Ja bym obecnie się jeszcze bym tego, ja bym obecnie tego nie kupował na waszym miejscu na Uniswapie na razie, bo nie wiadomo, ile kosztuje Puls na sieci Pulsechain, bo tam po prostu brama jest zapchana i nie ma jak porównać Pulsa na sieci Ethereum, tego zwrapowanego, do Pulsa na sieci Pulsechain. Na razie bym poczekał, aż się ta brama trochę rozluźni, bym powiedział, aż trochę więcej tego przepuszczą. Oczywiście zostawię Wam link do tego posta, jeśli chcecie sobie dodać do portfeli, albo jeśli przesyłacie sobie z Pulsechaina na Ethereum te właśnie pulsy, PulseXy i hexy, albo chcecie sobie sprawdzić po prostu w DEX Screenerze, jak wygląda kurs. Dobra, i co jeszcze żeście pytali? Ktoś tam napisał, ktoś pytał mnie pod filmem, jak stejkować tokeny Flare. Jak stejkować tokeny Flare? No, jeśli chodzi o to, jak je wrapować, jak je delegować do providerów, to mówiłem to w wielu filmach wcześniejszych, to wystarczy sobie poszukać na kanale. Oddeleguj tokeny Flare. No, jest film, wystarczy wpisać Flare, jak widzicie w moich filmach i tam jest pokazane, jak ja to robię, jak dodaję do providerów. To są takie już podstawy, to są takie podstawy i nie chcę już się na ten temat powtarzać.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, siemano, bądź.
Jeszcze raz rzućmy okiem na... Już jest 35,5 miliona dolarów. Czeka na moście, żeby przejść na sieć Pulsechain. Ja na razie nic nie robię, tak jak wam mówię, nic na razie nie robię, nie wymieniam do żadnych stablecoinów swoich pulsów, PulseXów, hexów. Po prostu jak zarobię jakieś INC, to po prostu te tokeny INC sobie wymieniam. Po prostu tokeny INC sobie wymieniam na Pulsa lub PulseXa i tyle. No, na razie żadnych stablecoinów nie wymieniam, bo to jest Na razie takie nierzeczywiste, bo tak dużo środków czeka na to, żeby wpłynąć na Pulsechaina, żeby dostać się na sieć Pulsechain. I dopiero wtedy, jak te środki się dostaną na sieć Pulsechain, tak naprawdę będzie ustalany prawdziwy kurs tokena Pulse, PulseX czy Hexa po stronie Pulsechaina. To by było w sumie na tyle. Czekamy na więcej informacji. Czy coś na Twitterze się jeszcze pojawiło? Zobaczmy. Heksymalista coś napisał. Xgrosz też dzisiaj film dodał. No ktoś tu napisał dosyć mądrze, bo trzeba na to patrzeć obiektywnie, na ten start Pulsechaina i to, jak działa, bo nie jest to najlepiej na razie rozegrane. Biorąc pod uwagę 2 lata pracy i zebrane 1,6 miliarda dolarów, to start sieci oceniam na tragiczny. Jedyne, co może jeszcze uratować ten projekt, to fantastyczna społeczność, jaka się zebrała wokół tego projektu. Nie ma płynności, przeglądarka bloków się wysypała, most zawieszony od 2 dni. No, dużo racji ma Łukasz, nie wygląda to najlepiej, ale zobaczymy. Dajmy czas, dajmy jeszcze czas, nie ma co gonić, nie ma co gonić z tematem. O właśnie Mike Satoshi podbił film X Grosza, wielbłąd przez ucho igielne na Pulsechain. Hit dnia, kryptokamikaze pozamiatał system, a tekst wyciąg sztachetę z dupy po prostu mnie rozwalił. Tak, polecam, oglądałem film X Grosza, warto obejrzeć. Dobra, to by było na tyle. Czekamy, aż się most trochę rozluźni. Na kontrakcie widzimy, na kontrakcie mostu, że sytuacja jest bardzo napięta i tylko dochodzi dolarów kolejnych. Na Pulse Burn możecie patrzeć, jak to wygląda. Zamiast tych procentów przybywać, to ich ubywa. Odświeżmy. Tak, bardzo, bardzo zatkany jest ten most, coś to nie chce iść i walidatorzy coś nie dają sobie rady. Miejmy nadzieję, że deweloperzy coś z tym zrobią, bo wszyscy chcemy zobaczyć te prawdziwe kursy naszych tokenów, bo większość z nas chce przesłać sobie z Ethereum na Pulsechain na środki i tak dalej. Nie pozostaje nam nic innego jak czekać i po prostu patrzeć na to wszystko z boku, bawić się swoimi tokenami na Pulsechainie, stakeować, dodawać farmy i tyle. Dziękuję, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.